Witam Was, koziorożce. To jest dla Was czytanie na kwiecień 2025. Zobaczmy, jakie energie dla Was będą w tym miesiącu. Sytuacja, czwórka pucharów, wyzwania, ósemka mieczy, przyczyny, podstawa sytuacji, trójka pentakli i paź pentakli, przeszłość. Czwórka, przepraszam, rycerz kijów, jeszcze jedna karta, szóstka kijów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Mag. Co nadchodzi? <clears throat> Dziesiątka pucharów. Wy w tej sytuacji siła. Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Głupiec i ósemka kijów. Czego nie widzisz? Dziesiątka pentakli i wynik tej sytuacji, gwiazda. Dobra, zobaczmy, co mamy pod spodem. Ósemka pucharów. No dobrze, zobaczmy, koziorożce, co się dzieje. Fajna energia, która pokazuje jakiś nowy potencjał, a jednocześnie spijanie śmietanki z tego wszystkiego, co już zbudowałeś, koziorożcu. Sporo takiej ciepłej energii rodzinnej, a wszystko tutaj jest pod kontrolą. Może być trochę nudno, ponieważ ta przeszłość pokazuje dużo takich ekscytujących rzeczy i nagle zrobiło się tak jakby spokojnie. I z jednej strony jest to wygodne, masz to wszystko tak jakby opanowane pod swoimi skrzydłami, a z drugiej strony coś nowego się tutaj dla Ciebie pojawia i fajnie się to pokazało, bo to może być nowe wyzwanie zawodowe, które myślę, że tak nie do końca chcesz od razu w to wskakiwać, tak? Jest ten plan, żeby to jakby zacząć kreować, ale mam wrażenie, że dajesz sobie pewien taki oddech, albo sytuacja nowa, ta sytuacja będzie wymagać od Ciebie dużo zaangażowania i trochę jest takie zwlekanie, mam wrażenie. Może być tak, że po prostu Zrobisz sobie chwilę przerwy, zanim wskoczysz w coś, co totalnie Cię tutaj zaabsorbuje. I pokazuje mi się też dużo takiego właśnie wsparcia z domu, wsparcia takiego rodzinnego, bo mamy i dziesiątkę pucharów, i dziesiątkę pentakli. I te karty w zasadzie pokazują, że nic tu już nie trzeba pilnować, że wszystko tutaj funkcjonuje jak w szwajcarskim zegarku i możesz się skupić na jakichś nowych sprawach. I myślę, że cały w ogóle ten miesiąc właśnie będzie temu służył, takiemu poczuciu, że postawiłeś jakąś kropkę nad i, wszystko jest tutaj ukończone i można zabierać się za nowe, ambitne rzeczy. Zobaczmy po kolei, jak się to pokazuje. Mamy sytuację jako czwórkę pucharów i jest to karta szansy, szansy, która może być stracona. I świetnie się to pokazało, bo tak jakby mamy te trzy puchary, na które ona patrzy, tą przeszłość, która jest tutaj taka mocno ekscytująca, szóstka kijów, sukcesy, chwała i rycerz kijów, być może świetna, udana współpraca z kimś, albo w ogóle sukcesy i radość z tym związane, dużo takiej dynamicznej energii, więc na pewno przeszłość pokazuje Ci, że działo się dużo i było ekscytująco. No teraz ta czwórka pokazuje, że jest trochę nudnawo, ale pojawia się coś nowego, natomiast myślę, że jest też troszkę takie myślenie, czy to będzie tak dobre jak to, co było, a to, co było, było bardzo dobre. I czy w ogóle jest to warte naszego zachodu. No i te karty podstawy, które pokazują jakby przyczynę tej sytuacji, mamy coś, co trwa, co jest jakby dobrym układem, mamy trójkę pentakli wypracowane. Trójka pentakli często jest taką kartą zawodową, pracy, kontraktu, ale również takiego sporej wymiany z innymi osobami, tak jakby tutaj potrzeba innych osób, aby wszystko grało i wszystko szło do przodu. I myślę, że ta współpraca właśnie była taka dynamiczna, wesoła i w ogóle napompowana taką pasją właśnie i w szóstce kijów, i w rycerzu pentakli, szóstce i rycerzu kijów właśnie. No i właśnie mamy tego pazia pentakli, tą nową sprawę, która tak jakby razem daje nam tą czwórkę i one się świetnie pokazały właśnie. Tu mamy trójkę, tu mamy ten dodatkowy, właśnie dodatkową szansę. Paź pentakli mówi o czymś nowym, co się zaczyna. To może być również nowa osoba, która na przykład pojawia się w zespole, albo nowe przedsięwzięcia. I zdecydowanie tak jakby no, ten nowy głupiec, ten nowy początek się tutaj dla Ciebie zarysowuje. Pojawiają się też te ósemki, właśnie ósemka kijów i ósemka mieczy.
Ósemka pucharów pod spodem. Więc coś nowego się tutaj szykuje. Jest to również ekscytujące. Wszystko może jeszcze tak jakby wisieć zupełnie w powietrzu, ale mam wrażenie, że w całej tej sytuacji jakoś mylnie widzisz perspektywy właśnie tej ósemki kijów. To może być coś, co jest na odległość, coś, co jeszcze tak jakby do nas nie dotarło, bo ósemka kijów jest to karta komunikacji, ale też tak jakby sygnałów i tych strzał, które jeszcze tak jakby nie spadły na ziemię. Ósemka natomiast mieczy pojawia się, kiedy czujemy jakieś splątanie, czujemy się być może uwiązani do tej przeszłości, tak jakbyśmy nie mogli sobie pozwolić na ten nowy początek i tą nową szansę, bo tak jakby cała uwaga jest tutaj jakby skupiona na właśnie tym, co jest teraz, tym, na co patrzysz, tą przeszłość, to, co zostało zaczęte. I ósemka mieczy właśnie jest taką kartą tak jakby no, niemożności działania albo jakby niewidzenia potencjału działania, tak? Zobowiązania to są, ale ósemka również mieczy często pokazuje reżim. Dla sportowców jest to taki <laughs> rytm treningowy, także wymaga to dużo wysiłku i samozaparcia. Okej, ale jest ochota na to, myślę, bo Ty w całej tej sytuacji masz kartę siły, znowu numer 8 i mamy ten symbol nieskończoności, tą wytrwałość, gotowość i niezłomność, prawda? Masz jakby obydwie te postacie w sobie i tą delikatność, i tego zwierza właśnie tutaj, tego lwa. Więc mam wrażenie, że jest ochota na to, żeby zrobić coś jeszcze, coś więcej. Ósemki zawsze symbolizują taki perfekcjonizm, dążenie do czegoś więcej i taki magnetyzm, który nas przyciąga. I właśnie ten symbol nieskończoności tutaj się dla Ciebie pokazuje. Więc myślę, że jest ochota, bo to jest też Twój kierunek, prawda? Pokazuje się dla Ciebie ma 0, czyli głupiec i ósemka. Natomiast ruch jest ku właśnie jedynce, magowi, który również właśnie ma ten symbol 8, tak? Symbol nieskończoności. Więc ja myślę, że tu kusi Cię bardzo ten nowy start, nowe wyzwanie, ale prawda, no, musisz troszkę zaryzykować, a sytuacja obecna jest wygodna.
No, mag mówi o działaniu, o tej energii właśnie takiej sprawczej i ona się tutaj fajnie układa również z tym, kim Ty, kogo reprezentujesz właśnie w tym miesiącu, ponieważ mamy tą siłę żeńską, tego symbolu nieskończoności i siłę męską, tak? Ten pierwiastek męski, który mówi o działaniu. Więc myślę, że ogólnie kierunek jest, aby zacząć coś tutaj tworzyć, to, co Cię tak ciągnie. Natomiast wyzwanie jest, myślę, zobaczyć, jak to można wszystko spiąć, jak to można zacząć, jakby gdzie tutaj jest ten potencjał i być może do tego będziesz potrzebować właśnie jakiegoś wsparcia osób dookoła siebie. Mamy to, czego będziesz doświadczać, dziesiątka pucharów, to jest piękna karta, która pokazuje pełnię, dostatek, właśnie społeczność, również rodzinę. Także ładna karta, która pokaże Ci, że masz tak jakby wszystko tutaj, co chcesz, wszystko masz poukładane, to jest wszystko ok, tak jakby zrobiłeś co trzeba. I tego, czego nie widzisz w obecnej sytuacji, mam wrażenie, to się właśnie ujawni w tej dziesiątce pucharów. To jest dziesiątka pentakli, więc tutaj mamy pełne wsparcie ludzi dookoła nas. Dziesiątka pentakli również mówi o majątku, o posiadaniu, ale to jest wymiar nie tylko taki materialny, natomiast też właśnie społeczny, tak? Kiedy możemy liczyć na rodziców, możemy liczyć na ciocie, wujków, dzieci, prawda, męża, więc tutaj jest piękna karta wspólnoty, ale również takiego posiadania w dużej ilości właśnie i majątku, i ludzi dookoła nas, tak? Łącznie ze zwierzętami, tak? Czyli jakimiś pupilami. Ale myślę, że w ogóle doświadczysz takiego emocjonalnego wsparcia, które pozwoli Ci myśleć o tym, że wcale nie musisz rezygnować z tej ekscytującej rzeczy, ponieważ masz to wsparcie dookoła siebie. Być może ktoś przejmie jakieś obowiązki po to, żebyś Ty, koziorożcu, mógł tutaj zrealizować swoje plany. Bo jak się kończy sytuacja, no mamy gwiazdy, więc zaczynamy widzieć ten potencjał, zaczynamy widzieć tą przyszłość. Gwiazda również mówi o marzeniach, o nadziei, o odbudowaniu jakiejś wiary właśnie w nasze cele. Więc myślę, że zaczynamy od takiej energii, która mówi, a może to nie jest dobry czas, a może tego będzie wszystkiego za dużo. Natomiast myślę, że ta gwiazda pokazuje, że kończysz na takim rozdmuchaniu tego marzenia, rozdmuchaniu tego właśnie nowego potencjału, który będzie można tutaj kreować. Także to jest naprawdę no, ładny miesiąc właśnie no, pokazujący takie duże wsparcie świata i Twojego środowiska tutaj dla Twoich pomysłów. I myślę, że ten symbol nieskończoności Cię przyciągnie i ta magia się tutaj zacznie dziać, bo gwiazda również mówi o takiej pomyślności, o tym, że anioł stróż stoi za nami i tak pilnuje naszych pleców i zachęca nas. Coś się przerwało koziorożce, ale wróćmy właśnie do tej energii gwiazdy. No, gwiazda też mówi o ekspansji, mówi również o tak jakby wystawieniu czegoś na światło dzienne, więc tu może być taka kreatywna energia, na którą zawsze miałeś ochotę i masz teraz właśnie wsparcie, aby rozpocząć w ogóle ten projekt. No i gwiazda rozdmucha tą wyobraźnię i pokaże potencjały tej sytuacji, tego nowego początku, tego pazia pentakli. I to może być właśnie taka sytuacja, że chcesz się czegoś nauczyć albo chcesz zacząć jakieś hobby i ciągnie cię do tego, jest to dla ciebie fascynujące i myślę, że jakby dostaniesz wsparcie z zewnątrz, jakby tych osób kochających Ciebie, właśnie ta dziesiątka pucharów, po to, żeby to zacząć i żeby uzupełnić to, czego Twoje serce potrzebuje, bo o tym też mówi właśnie ósemka pucharów, tak? Wyruszamy po coś, czego brakuje nam, brakuje nam do pełnego spełnienia, tak? Tak jakby to wszystko, co zbudowaliśmy, jednak nie jest takie wystarczające, potrzebujemy czegoś jeszcze. No, także bardzo fajny miesiąc dla Ciebie. Zobaczmy, co Ci jeszcze Tarot tutaj radzi. Ale będzie takie poczucie naprawdę takiego spełnienia w tej dziesiątce pucharów i myślę, że dopiero tak jakby to, co nadchodzi, dopiero uświadomisz sobie właśnie, że masz i dziesiątkę pucharów, i dziesiątkę pentakli. Tak? Także fajna, fajna energia. No dobra, koziorożce, co Ci radzimy tutaj? Okej, Król Mieczy. No, Król Mieczy jest mocno taki zdecydowany. Król Mieczy mówi o konkretach. To jest też karta, która zachęca do mówienia prawdy, do <clears throat> stawiania sprawy jasno, bycia szczerym również, bo mam wrażenie, że tutaj właśnie ta szczerość się opłaci i dostaniesz jakby odpowiedź bardzo tutaj pozytywną. Król Mieczy tutaj też może pokazywać właśnie konkretną osobę. Mamy wodnika i gwiazda również symbolizuje wodnika, więc to może być też konkretna osoba. Król Mieczy również będzie fachowcem, który może nam doradzić, bo ta ósemka pucharów może Ci pokazywać, że nie wiesz, od czego zacząć, albo za dużo jest jakichś zmiennych i nie wiesz, jak ruszyć i to Cię paraliżuje, bo ósemka mieczy jest też taką kartą, że prawda, nie możemy się ruszyć, nie wiemy, jak zacząć, albo Właśnie czujemy się sparaliżowani, związani w tej sytuacji, no a właśnie wcale nie musi tak być, prawda? Więc taka osoba może też Ci tutaj konkretnie doradzić, powiedzieć, jak jest, co można, czego nie można, bo on jest taki mocno zero-jedynkowy i również intelektualnie właśnie taki doświadczony, ma duży intelekt i ogromną wiedzę, tak? Także to może być też dla Ciebie dobry kierunek, taka właśnie osoba. No dobrze, myślę, że to wszystko, koziorożce. Pozdrawiam Was, widzimy się w kolejnych czytaniach.